Skóra jest największym organem naszego organizmu. Stanowi układ wielu warstw komórek o wyspecjalizowanych funkcjach. Destrukcyjne działanie promieni ultrafioletowych, wolnych rodników i stresu powoduje zmiany w komórkach skóry, a w szczególności w ich materiale genetycznym. D N A, będące nośnikiem informacji genetycznej, istnieje w komórce w postaci chromosomów, których końcowe fragmenty nazywane są telomerami. Telomery zabezpieczają chromosomy przed uszkodzeniem. Podczas każdego podziału komórki telomery ulegają skróceniu. Gdy telomery osiągną długość krytyczną, komórka umiera. W odpowiedzi na skracanie się telomerów, eksperci Laboratorium Naukowego Lirene stworzyli linię Folacyna Protelomer. Protelomer zachowuje telomery w stanie charakterystycznym dla młodych komórek. Odbudowuje funkcje komórkowe i przedłuża życie komórek. Materiał genetyczny zawarty w chromosomie pod postacią podwójnej nici D N A decyduje o wyglądzie naszej skóry. Wolne rodniki, promieniowanie ultrafioletowe i stres powodują uszkodzenia w strukturze D N A. Kwas foliowy bierze udział w syntezie cząsteczek budujących D N A, umożliwiając sprawną odbudowę zniszczonych łańcuchów. Współdziałanie kwasu foliowego oraz składnika protelomer sprawia, że komórki skutecznie walczą z czynnikami wywołującymi starzenie. Dzięki Lirene Folacyna Protelomer zmarszczki ulegają spłyceniu, a skóra wygląda młodziej. Czas płynie. Wybierz podwójną ochronę.